Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden, a to jest w razie W. Dzisiaj pokażę Wam, jak z lipy zrobić leczniczy węgiel. Po co w ogóle taki węgiel? No w dzisiejszych czasach, jeżeli macie jakieś zatrucie pokarmowe, rozwolnienie, czy mówiąc po prostu po ludzku sraczkę, bierzecie węgiel czy jakiś stoperan. W momencie, kiedy zdarzy się wojna albo jakiś inny kataklizm, może być tak, że nie znajdziecie apteki czy jakiegoś domu towarowego, w którym kupicie taki lek. I taki lek można bardzo łatwo przygotować, najlepiej z lipy. Taki węgiel to nic innego jak węgiel aktywowany, węgiel drzewny. Najlepsza do tego jest lipa. Szczerze Wam powiem, nie wiem dlaczego, ale zakłady farmaceutyczne używają właśnie lipy. Jeżeli nie macie lipy, możecie użyć jakiegoś innego drzewa liściastego, nie wiem, brzozy czy jakiegokolwiek innego. W ostateczności możecie nawet ten węgiel drzewny, który jest na grilla, gdzieś sproszkowany spożyć, też Wam powinno pomóc, ale lipa jest najlepsza. Okej, to chodźmy poszukać lipy. Tu mam jakieś suche gałązki brzozowe. Nie są tak dobre jak lipowe, ale może się nadadzą. Idziemy dalej szukać lipy. Liść lipy wygląda tak. Zresztą jak wpiszecie sobie w Wikipedia lipa, to sobie zobaczycie dokładnie, jak wygląda lipa. I najlepsze będą gałązki takie znalezione pod drzewem. Teraz tak, czy taka gałąź świeża się nie nadaje? Sprawdźmy to. Mamy świeżą lipę, zrobimy z niej mniejszą część tego węgla. Zobaczymy, czy to się uda. Niby suche gałązki powinny być najlepsze. Sam tego jeszcze nie testowałem, za chwilę sobie to przetestujemy. Teraz w czym będziemy robić ten nasz węgiel drzewny? Ja sobie przygotowałem takie dwie puszki, ale w momencie, kiedy to zrobiłem, oczywiście to zdało mój egzamin, zresztą zobaczcie sami. Siedzimy sobie przy ognisku. Odwiedził mnie dredziu.
Cześć.
Będziemy sobie eksperymentować z węglem drzewnym. Jak widzicie, każda puszka, w której było jakieś tam pożywienie, tutaj akurat były sardynki czy jakiś tuńczyk, jest pokryta lakierem. Jeżeli chcecie robić leczniczy węgiel drzewny, musicie sobie to najpierw wypalić. Mam tu kilka puszek i będę robił jakiś patent. Tutaj mam inny patent na węgiel drzewny, ale w filmie pokażę Wam inny. Doskonale mi to działało, tylko że do wykonania tego potrzeba albo dość ostrego noża, który na pewno sobie stępimy i przy okazji możemy gdzieś tam uszkodzić sobie rękę, lub ewentualnie potrzebujemy narzędzia typu nożyce do blachy, więc postanowiłem zrobić jakiś łatwiejszy patent z wykorzystaniem dwóch puszek. Są inne patenty, jeżeli chcecie poznać inne patenty na węgiel drzewny, który może być wykorzystywany nie tylko w medycynie, tak jak ten węgiel z lipy, bo jest to składnik na przykład prochu czarnego, filtrów do filtrowania wody, czy takich nawet do masek przeciwgazowych. Więc możemy jeszcze kiedyś wrócić do tematu węgla aktywowanego i jego wytwarzania. Ok, teraz pokażę Wam, jak z dwóch puszek, w których już usunąłem te fragmenty farby. Jak widzicie po wypaleniu, zaraz Wam to pokażę. Te wszystkie drobinki, które tu mamy, to jest właśnie ten lakier, ta farba, której nie chcemy w naszym leczniczym węglu. Trzeba usunąć resztki tego lakieru. Delikatnie, żeby się nie przeciąć. Musimy dokładnie to białe wyczyścić i te inne osady. Ok, może tutaj będzie lepiej widać, jak wygląda liść lipy. W małej puszce przygotujemy sobie ze świeżej gałązki lipy, a w tej dużej weźmiemy leżakowaną brzozę. Ok, oczywiście sposobów na szczelne zamknięcie takiego pojemnika, czy nie takiego pojemnika, innego, żeby wykonać węgiel drzewny czy aktywowany, jest kilka. Ja postanowiłem, wymyśliłem sobie taki z gwoździem, młotkiem i drutem. Bierzemy puszkę, która będzie naszą przykrywką. Ja wam akurat zrobię tak. I wykonujemy sobie takie rowki. Jeżeli nie mamy młotka, możemy użyć kamienia. I od spodu, i wreszcie puszek zrobię to samo. Teraz po co były mi te wgłębienia? Po to, żeby ten drut się jakoś tutaj lepiej nam zahaczył. Likwidujemy luz.
Ok, jeżeli teraz mamy to dobrze dopasowane, musimy teraz tutaj tylko taki odpowietrznik wykonać. Ok, może to nie jest najpiękniejszy sposób i są pewnie inne, ale ten jest taki z zastosowaniem gwoździa i młotka bez użycia jakichś skomplikowanych narzędzi. To ja kończę to i widzimy się na palenisku. W szkole z chemii nigdy nie byłem specjalnie dobry, ale pamiętam, że w procesie spalania potrzebujemy paliwa i katalizatora. Paliwem jest drewno, katalizatorem jest tlen. Tutaj w tym wypadku dalej mamy paliwo w postaci drewna. Tu mamy świeżą lipę, tu mamy już taką zebraną spod brzozy, lekko wysuszoną. I nie mamy dostępu tlenu, a tu przez te otwory będzie nam się wydobywał gaz drzewny, zwany potocznie. No jest on też wykorzystywany przemysłowo, nie wiem, czy to jest najlepsza opcja gdzieś tam na postapo. Może i lepsza niż ze świńskich kup w Mad Maxie 3.
Czas zaktywować ten węgiel.
Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale z tej puszki większej, w której mamy suchą brzozę, już nam się zaczyna wydobywać smużka tego właśnie drzewnego gazu. Tu, gdzie mamy lipę, jeszcze nie. Puszki trzeba trzymać na ogniu tak długo, aż ten gaz się będzie wydobywał. Teraz to chyba dobrze widać. Jak widzicie, o, teraz. Oprócz tego gazu dość dużo pary wodnej się wydostaje. Tak mi się wydaje przynajmniej. Bo część się pali, część nie, a jeżeli robiłem to na suchym drewnie wcześniej, na tych dwóch puszkach wciśniętych do siebie, to po prostu wydobywał się tylko palny gaz.
Jak widzicie, z mniejszego pojemnika, tam gdzie była świeża lipa, nie wydobywa się już ten gaz. A z tego większego jeszcze tak. Generalna zasada jest taka, że lepiej potrzymać to na ogniu dłużej niż za krótko. A za chwilę, jak ten gaz z tego dużego też przestanie lecieć, weźmiemy sobie to, wyciągniemy z ogniska, ostudzimy i zobaczymy, co z tego wyszło. Ok, już chyba wystarczy. Puszkę zostawiamy do wystygnięcia i widzimy się w garażu na openingu puszek. Ok, puszki ostygły, możemy zacząć nasz opening. Oczywiście mógłbym co sobie rozwinąć gdzieś tam rękoma, skoro sprytne ręce to gdzieś zwinęły, to mogą to i rozwinąć z powrotem, ale skorzystam sobie z okazji do testowania tego multitoola, którego recenzja pewnie niebawem. Jak widzicie, mój węgiel drzewny, tutaj go wysypię na... Jak widzicie, jest tego znacznie mniej niż było. Zmniejszył swoją objętość poprzez to, że odparowała cała wilgoć i inne rzeczy. Teraz sprawdźmy, czy jest... Jak widzicie, jest doskonale zwęglony, nie ma w środku kawałka drewna, jest bardzo leciutki. Tutaj to z brzegu to jest po prostu kora. Ok. Trochę się ubrudziłem. Odstawimy sobie to na bok i zobaczymy, jak nam świeża lipa się udała. Udała nam się równie dobrze. Teraz, żeby ten węgiel drzewny był lekarstwem i żeby go połknąć, podać pacjentowi, komuś, kto ma po prostu sraczkę czy jakieś tam zatrucie pokarmowe. Taki węgiel też podaje się w zatruciu lekami, w przedawkowaniu leków. Musimy go sproszkować. Jak to zrobić? Normalnie używa się do tego moździerza. Ja gdzieś mam taki moździerz, ale oczywiście w takiej sytuacji kryzysowej nie każdy z Was go będzie miał. Można użyć po prostu dwóch kamieni, na których będziemy to ucierać. Ja sobie zaimprowizowałem taki moździerz z jakiegoś słoika i z patyka, który po prostu odciąłem piłką. Jeżeli nie mamy piłki, to taki złamany patyk szlifujemy na przykład, nie wiem, na krawężniku, na płycie chodnikowej, na jakimś kamieniu. Musimy sobie zawsze jakoś radzić. Ok, sprawdźmy, jak nam się to będzie ucierać.
Palcami też nawet to idzie. Wstępnie możemy to skruszyć palcami. To i tak w powietrzu to mi trochę niewygodnie, ale chodzi o to, żeby to po prostu ugnieść. Pracę ułatwi też mi sitko, przez które mogę przesiać to, co już zrobiłem. Jak widzicie, te grube zostają u góry, a drobny, zmiażdżony już węgiel zostaje na dole. Z moich gałązek za pomocą słoika, patyka i sitka uzyskałem tyle sproszkowanego węgla leczniczego. Jeżeli nie będziemy mieli czasu na te wszystkie patyki, słoiki i miażdżenie tego w pył, rozgryziony taki kawałek węgla drzewnego przez pacjenta na pewno też gdzieś będzie ratował mu życie. Dlaczego właśnie w takich ciężkich czasach, w sytuacji postapo-kryzysowej, czy jakby jej nie nazwać, właśnie rozwolnienie jest takie groźne? Mamy kłopot z wodą pitną, która jest słabszej jakości. No nie mamy możliwości, nie wiem, czerpania jej z wodociągu, gdzie jest tam odkażana, chlorowana. Nie możemy jej kupić w butelkach. Będziemy musieli sobie też może przy pomocy między innymi węgla drzewnego robić filtr, tą wodę filtrować, gotować. Możliwość właśnie złapania jakiejś infekcji pokarmowej jest dużo większa. I w tym momencie, jeżeli już złapiemy taką infekcję, w tym momencie będziemy potrzebować jeszcze więcej wody. Łapanie jakiejś infekcji dróg pokarmowych jest dużo bardziej prawdopodobne w takim momencie, kiedy nie mamy dobrej wody. A właśnie wtedy, kiedy mamy to rozwolnienie, to ta woda jest nam najbardziej potrzebna, bo organizm się odwadnia i będziemy musieli jej dostarczać. Więc węgiel drzewny jest to taka totalna podstawa, jeżeli chodzi właśnie o przeżycie w ciężkich czasach. Tak jak mówiłem, jest wiele sposobów, nie tylko taki z dwoma wciśniętymi w siebie puszkami, czy łączonymi za pomocą drutów. Można to zrobić na kilka innych sposobów. Jeżeli chcecie, to może zrobię dla Was taki film, pomyślimy, jak to zrobić za pomocą jakichś innych rzeczy, w innych sposobach. Jeżeli wy znacie jakieś sposoby, napiszcie w komentarzach. Podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły Was kolejne. Pamiętajcie, że w razie W, w sytuacji kryzysowej Wasz sprzęt, ekwipunek, zapasy mogą zostać skradzione lub zniszczone, ale to, co potraficie zrobić tymi rękoma i to, co macie tutaj w głowie, może być bezcenne i ocalić Wasze życie. Do zobaczenia na szlaku!